Olimpiada Zwolnieni z teorii to dla mnie szansa na rozwój, realne działanie i zdobycie doświadczenia. Uczy pracy zespołowej, zarządzania zespołem i rozwiązywania problemów, a przy tym daje satysfakcję stworzenia czegoś, co ma realny wpływ na innych.
Zgodziłam się wziąć udział w olimpiadzie, dlatego że uważam, że to będzie bardzo dobra zabawa i też mogę pokazać innym, co mógł zrobić nasz projekt. I się udało!
W ramach naszego projektu jeździliśmy po różnych szkołach, jak i w naszej szkole organizowaliśmy e, pokazy z samoobrony. E, młodzież poznawała tajniki tego, e, jak i zasady, co można, czego nie można. Udzielaliśmy się również na mediach społecznościowych, na TikToku, na Instagramie, czy nawet na Facebooku. E, po to, żeby osoby również e, spoza tych placówek mm, dowiedziały się nieco więcej na ten temat.
Korzyści, które mam dzięki projektowi, między innymi to większa pewność siebie, lepsza praca w grupie, jak i mniejszy stres podczas wystąpień publicznych.
Zwolnionych z teorii polecam każdemu, kto chce rozwinąć, zdobyć umiejętności pracy w zespole, zdobyć praktyczne doświadczenie i zrobić coś dobrego dla innych. To świetna okazja, żeby nauczyć się działalności w realnych projektach i poznać inspirujących ludzi.
Jeżeli przeciwnik złapie nas za rękę bądź koszulkę, swój łokieć wbijamy w jego przedramię, przekręcamy i powalamy na ziemię.